Roman, od początku kontrolowaliście przebieg tego spotkania.
No tak, to było takie spotkanie, nie wiem, ta drużyna nie za bardzo nie grali dobrze i myślałem, że damy więcej bramek, mieliśmy dużo szansy, dużo strzał na bramku, ale nie udało się, no ale wynik jest taki, jaki jest, żeśmy wygrali, to jest najważniejsze, no ale mówię, myślałem, że strzelimy więcej bramek i dla kibiców, dla wszystkich, dla nas, ać mamy super atmosferę tutaj, wszystko. No najważniejsze, żeśmy wygrali, no.
Zwycięstwo cieszy, bo te 3 punkty są na pewno ważne, no ale ten styl cały czas nie zachwyca. Dzisiaj widowisko nie było chyba zbyt ciekawe dla kibiców.
No na pewno, to mówiłem, że to jest takie i ten przeciwnik jest taki, nie wiem, no gra się tak nie za bardzo dobrze, jak jest taki przeciwnik, bo no nie wiem, no my chcemy grać na 100%, ale jest to w głowach i jak jest taki przeciwnik, to nie wiem, no nie umiemy grać na takich przeciwników i wierzę, że teraz mamy Sanok i że tam będzie super mecz i mam nadzieję, że się nam uda zdobyć jakieś punkty i mówię, no najważniejsze, że mamy 3 punkty teraz, no.